dwadzieścia cztery drużyny piłkarskie dziesięciolatków z województw podkarpackiego, małopolskiego, świętokrzyskiego oraz śląskiego wzięły udział w dwudniowym turnieju Wo-Car Cup zorganizowanym w Dębicy i Pilźnie.
Dzieci e, muszą się rozwijać, muszą e, dużo uprawiać sportu i to jest główny cel e, takich turniejów, żeby e, cały czas promować sport, e, promować rozwój tych dzieci. E, no, też nie ukrywamy, że już na poziomie dziesięciolatków te dzieci są bardzo mocno zaangażowane sportowo w te wszystkie zawody i naprawdę turniej jest na wysokim poziomie. Walka do samego końca, do ostatniej minuty, do ostatniej bramki.
Po pierwszym dniu eliminacji piłkarskich wybrano grupę platynową, w której znalazł się zarówno Klub Sportowy Legion Pilzno oraz K S Wisłoka. Po emocjonujących rozgrywkach z udziałem mocnego wsparcia kibiców wygrał K S Legion Pilzno. O pierwszym miejscu zadecydowała ilość strzelonych bramek. Pomimo takiej samej ilości punktów w tabeli miał o dwa gole więcej od Akademii Piłkarskiej K S Wisłoka Dębica. Z poczynań swoich podopiecznych na boisku dumny był ich trener Wojciech Sztorc.
Moja grupa jest mega zapalona, mega stawia na piłkę. Przynajmniej do tej pory jestem mega zadowolony z ich podejścia. Traktują e, ten sport bardzo profesjonalnie. E, tu też muszę podziękować rodzicom, którzy też e, wkładają serce, no powiem szczerze, też pieniądze w, w, to, w tą pasję dzieci.
Tak jakoś po prostu polubiłem ją, oglądałem kilka meczy i mi się spodobało.
I chciałbyś być sławnym piłkarzem.
Tak.
Twój ulubiony piłkarz.
Cristiano Ronaldo.
Lubisz przychodzić na treningi?
Tak.
Dlaczego?
Bo y, się uczymy i jesteśmy lepsi.
Legion Pilzno miał ogromne wsparcie kibiców, którzy, jak sami przyznali, bardzo są zaangażowani w hobby swoich synów, odwożą na treningi, a na meczach mocno wspierają.
Wszystkim chłopakom oczywiście kibicujemy, nie tylko naszej drużynie, ale wszystkim drużynom, które dzisiaj tutaj grają. To jest w sumie najważniejsza jest dobra zabawa, prawda? Wiadomo, że chłopaki chcą wygrać, my też chcemy, żeby wygrywali, ale kibicujemy wszystkim.
Wydarzenie organizowane przez K S Legion Pilzno we współpracy z Akademią Piłkarską Igloopol patronatem i wsparciem finansowym objął powiat dębicki.
Młodzi ludzie powinni e, po prostu spędzać czas aktywnie a nie w domu przed komputerem. Szczególnie teraz przed telewizorem, patrząc na te obrazy, które się dzieją. Owszem, muszą wiedzieć, co się dzieje, i, ale myślę, że nie muszą tym żyć na okrągło, bo to się przekłada w domu, wśród, w szkole, na pewno o tym mówi się. A tu dzisiaj dwa dni oderwania od tego i bardzo dobrze. Młodość jest od tego, żeby odpoczywać i się bawić, a nie żeby się martwić.
Na zakończenie turnieju wszystkie drużyny otrzymały medale i puchary. Nagrodzono także najlepszych zawodników w każdej drużynie. Nie zabrakło gratulacji, wzruszeń i podziękowań, a także wspólnych zdjęć.